Usiądź wygodniej. Połóż ręce na udach. Zrób kilka głębokich wdechów i wydechów. Każdym wydechem rozluźniając swoje ciało głębiej i coraz głębiej. Zauważ, jak fale rozluźnienia spływają od czubka głowy wzdłuż ciała, aż do koniuszków palców nóg. Odczuj, jak znika napięcie na skórze głowy, jak rozluźniają się mięśnie twarzy, jak znika zmarszczka między brwiami. Twoja szyja i kark są całkowicie rozluźnione. Teraz odprężenie obejmuje barki, ramiona, przedramiona i dłonie. Spokój przenika całe Twoje wnętrze, wszystkie narządy. Teraz rozluźnij plecy, pośladki. Poczuj, jak relaksujące fale obejmują Cię całą.
Twoje ciało pozbywa się wszelkich napięć i stresów. Przenieś swoją świadomość do swego łona, do swojej Yoni oraz do ziemi. Oddychaj głęboko, aż do samego brzucha. Wyobraź sobie, że stoisz na pięknej, bezludnej plaży. Jest cicho. Słyszysz tylko szum fal rozbijających się o brzeg. Na horyzoncie dostrzegasz małą wysepkę porośniętą pięknymi zielonymi drzewami. Widzisz przed sobą małą łódź hustającą na falach przybrzeżnych. Podchodzisz do tej łodzi, wsiadasz do niej i prawie natychmiast ona sama zaczyna ciebie powoli nieść do tej wysepki. Płynąc, odczuwasz oczyszczającą ciebie energię wody, powietrza i słońca, które uwalniają cię od stresu, napięcia i problemów.
I oto łódka podpływa do brzegu wyspy. Wychodzisz z niej i czujesz przyjemny chłód wody, a pod stopami drobne, gładkie kamyczki. Idziesz ku białej, piaszczystej plaży. Piasek grzeje twoje stopy, leciutko skrzypi, gdy stawisz kolejne kroki. Idziesz po plaży. Dochodzisz do niewysokiego wzgórza, składającego się z białych kamieni. Między głazami widzisz dziwne bajkowe drzewa. Wśród nich wije się ścieżka zarośnięta bujną roślinnością. Kwitną tu duże białe kwiaty. Nad nimi fruwają barwne motyle. W powietrzu unosi się delikatny zapach. Idziesz tą ścieżką pod górę na boso, będąc świadoma ziemi pod stopami. Odczuwasz delikatną energię drzew, roślin, zwierząt otaczających ciebie i ciepły dotyk słonecznych promieni. Obok ścieżki płynie strumień. Słyszysz szmer przepływającej i spadającej wody z niewysokich wodospadów, który wytoczył dla siebie ten wesoły strumyk.
Odczuwasz niedoświadczane wcześniej tajemnicze połączenie Twojej Yoni z życiem i ziemią. Ścieżka kończy się u samego źródła tego strumyka, w miejscu swoistej świątyni, między dwoma białymi, gładkimi głazami. Skupiona jesteś na wydobywającej z tego źródełka nieskazitelnej, zapładniającej ziemię wodzie. Oto jesteś w sanktuarium Matki Ziemi. Czujesz obecność otaczającej Ciebie miłości. Wchodzisz do świątyni zbudowanej z pięknego białego kamienia. Wnętrze wypełnia tęczowe światło spadające przez jedynie wysokie okna z witrażem. Na szkle witraża widzisz kształty roślin, zwierząt i ptaków. W centrum tej przestrzeni znajduje się duża biała marmurowa czara z zawiniętymi na zewnątrz na podobiznę ust krawędziami, przez które wypływa woda radząca ten strumyk.
Usiądź na wspaniałej jedwabnej poduszce przed tą czarą. Odczuj, jak otwiera się twoja Yoni i budzi się wewnątrz jej energia. Twoje serce, twoja Yoni i twoje łoże napełniają się energią bogini i głęboką miłością. Bądź otwarta na boską kobiecość i jej błogosławieństwo. Zostań w strumieniu tej energii tak długo, jak potrzebujesz.
Kiedy będziesz gotowa do wyjścia, zaczerpnij dłońmi krystalicznie czystej wody z samego źródła i napij się jej. Pijąc tę wodę, złóż w swoim sercu obietnicę Boskiej Matce, że przekażesz jej błogosławieństwo innym kobietom. Poczuj wdzięczność za głębokie połączenie między Twoim sercem, Twoją Yoni i ziemią.
Przenieś świadomość z powrotem do Twojego ciała. Odczuj jego ciężar. Weź głęboki oddech. Poruszaj delikatnie palcami rąk i stóp. Otwórz swoje oczy i uśmiechnij się. Po tej inicjacji bądź delikatna sama z sobą, bowiem energia Boskiej Matki będzie się integrowała z Twoim ciałem fizycznym. Zjedz coś ulubionego, napij się czystej wody, by oczyścić swoje ciało z uwolnionych toksyn. Teraz możesz wrócić do tej świątyni, kiedy zechcesz, by otrzymać pomoc, energię, prowadzenie i miłość Boskiej Matki.